Cześć kochani, dzisiaj po raz kolejny rozpakowujemy paczkę. Znowu. Tym razem trochę mniejsza, ale jestem z moją koleżanką Natalią, z którą robiłyśmy zamówienie.
Hej!
Jak widać, już nie może się doczekać, <laughs> aż rozpakujemy paczkę, więc dzisiaj to ona rozpakowuje.
Jej!
I działaj. Ciekawe, czy ktoś zgadł, co zamówiłyśmy. Natalia, jakaś podpowiedź? Albo nie, nie podpowiadaj.
Nie.
Rozwalaj. Ej, no, krzywdę sobie zrobisz. Jezu, już widzę.
Jej!
Okej, kto pierwszy? Który jest który?
No ty?
To jest moje. To jest twoje.
Tak, te są te mniejsze.
3, 4.
Jej!
No i tak pewnie wszyscy widzą.
Te są czarne.
Zamówiłyśmy ten sam komplet, bo chciałyśmy zrobić wspólne zdjęcia, wspólną sesję z końmi w tym samym kolorze owijek i... I czapraka.
Mój też, mój też.
Jej! Są dwa identyczne, ale są śliczne. Mają różową bramówkę, ale nasze konie się nie obrażą. W ogóle jej koń to Sztorm, mój to Włodek, wszyscy już wiedzą.
Zdjęcia na pewno gdzieś będą.
Tak, wrzucimy zdjęcia naszych koników, możemy. No i co dalej? To było w ogóle... Dobra, mogą leżeć.
Boże, jak to ślicznie wygląda.
No. Było to zamówienie stajenne w sumie ile? 4 osób?
4.
Więc tu trochę będzie ciekawych rzeczy. No to co? To jeszcze jeden czaprak.
Ten już nie jest nasz.
No niestety.
Jest koleżanki. Też jest śliczny.
No nie powiemy, że nie. Dobra, to ten kładziemy tu. No i u nas w stajni chyba wszyscy biorą owiejki do kompletu. Trzeba.
No tak.
No i co dalej? O! Widzę to.
Zamówiłam sobie gumy różowe.
Nikt takich nie ma.
Bo różowe.
No tak, ja ostatnio zrobiłam mega zamówienie, więc tym razem to Natalia się trochę rozpędziła w zakupach.
Bo różowe są fajne. To są tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Przy czym zabieramy się za zamawianie już kolejnych. Też najpotrzebniejszych.
Wcale nie. <laughs> No dokładnie, tak. Wszystko jest potrzebne.
Fajne.
Fajne, dobra.
Zobacz, podotykaj.
Daj, pomacam. <laughs>
Fajne. Patrz, jak pasują.
Pięknie, idealnie pasuje. Wyciągaj dalej. To twoje zamówienie, chociaż ja bym powyciągała. No ale wyciągaj.
Pędzelek do kopyt. Bo musi być.
Gdyby ktoś nie wiedział.
Bo musi być.
Najpotrzebniejszy.
Tak. Bo poprzedni został zniszczony. Troszkę.
Troszkę.
Czekaj, bo spadnie, dobra. Tara, ta, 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 kantar!
Jej!
Pewnie dasz swój. <laughs> O, a była jedna rzecz, którą miałam... Nie szeleść mi tu. Którą ja miałam wybrać dla Natalii. <laughs> Bo nie wiedziałyśmy jaki, znaczy nie wiedziała jaki kolor. I bardzo ambitnie dała mi wybór. Kolorów było 7, a dostępnych 2. Więc kolor szczotki, który dla ciebie wybrałam, to był żółty.
Żółty wygląda jak mango!
To nic, jest żółty.
Twoje mango, będzie ci pasował. Ale jest fajna, takiej właśnie sztywnej chciałam, bo głównie do ochraniaczy.
Z jakiej to firmy? Z czego to jest?
Do ochraniacza. Wracając do Kantara, to jest mega śliczny, bo jest w kolorze mniej więcej a la Royal Blue z Eskadrona.
Has. Mniej więcej. Nie, jest ładny.
Jest bardzo ładny.
Pasuje do włosów, tak.
Przyjemny. Przyjemny, pasuje do włosów. Tak.
Nie, do włosów miały być owijki, bo Natalia ostatnio się chyba farbuje pod kolor czepraków.
Czasami trzeba.
Okej, wrzucaj. Co tam dalej mamy? O. Mamy też uwiąz, taki uwiąz.
Mamy uwiąz.
Akurat w koniku, bo w ogóle paczka, jak wszyscy widzą, jest napis, jest konik.pl oczywiście, tradycyjnie zawsze tam zamawiamy. I ponieważ uwiąz i co tam jeszcze było? I skarpety, które chciała Natalia sobie zamówić, akurat nie były, znaczy były dostępne, ale trzeba było na nie czekać 14 dni, więc od razu dostałyśmy telefon, czy na pewno chcemy to i czekać na paczkę, wysłać w następnej, czy może chcemy zamienić na coś innego, żeby paczka była jak najszybciej.
Skarpety. Bardzo ładne.
Także to jest fajne, że od razu dzwonią i pytają. Także Natalia była zadowolona, bo jak tylko złożyłam zamówienie, po 5 minutach było, a za ile dojdzie? Po godzinie. A to już wysłali?
Chyba wszyscy znają ten moment, w którym nie możemy się doczekać na paczkę. Ja na tą czekałam najbardziej ze wszystkich. Uwiąz jest mega fajna, jak wiemy, uwiązów nigdy nie jest za mało.
No nie, no.
Nigdy. A to jest dopiero drugi.
No coś ty.
Mam tylko dwa uwiązy, no.
Ja już 3 i muszę chyba czwarty wziąć jakiś, bo mi się te 3 znudziły.
Masakra. No. A co do skarpet, to są z Fairplaya.
Dobra. Wrąby.
Wrąby.
Tradycyjnie. Do wszystkiego pasują.
Bardzo ładne. Tak.
Dobra, co dalej? O, dalej są twojeż oto strzemiona.
Strzemionka.
Firmy Compositi, tylko że to są te strzemiona z wymiennymi wkładkami.
Z wymiennymi wkładkami.
Ja mam te strzemiona, tylko że nie z wymiennymi i też mogę wam powiedzieć, że są bardzo fajne, bo są lekkie. Znaczy, co kto lubi, bo jak ktoś lubi cięższe strzemiona, to lepiej kupić metalowe, aczkolwiek te są bardzo wygodne, mnie się bardzo dobrze w nich jeździ, także ja nie narzekam. Mogę wam polecić.
Klaudia polecała, zobaczymy, co to będzie.
Tak. <laughs>
Dokładnie.
Co tu jeszcze? Coś twojego tu było? Nic, wszystko już twoje.
Chyba już wszystko.
Zamawiała jeszcze nasza znajoma, ale pozwolimy jej odpakować większość. Aczkolwiek z Black Horse'a chusteczki dla koni. I powiem wam szczerze, że ja najczęściej używam tych dla dzieci, dla niemowląt, bo są po prostu tańsze.
Są tańsze i ostatnio znalazłam gdzieś właśnie totalnie bezzapachowe, także nie przeszkadzają w niczym, jeżeli chodzi o kontakty międzykonne mojego małego rumaka.
Jest ich więcej, bo... Tutaj jest tylko 30 sztuk chusteczek, a kosztują 12 zł, więc w porównaniu z tymi wielkimi pakami dla niemowląt, no to mimo wszystko te dla niemowląt są bardziej opłacalne, ale co kto woli?
Te też są podobno fajne.
Tak, też stosowali, też są ok. Mogę wam zdradzić, bo już wiem, że zamówiła odżywkę do grzywy, ale pozwolę jej to odpakować, no bo wiadomo, każdy ma jakąś przyjemność z odpakowania. Więc miała odżywkę do grzywy i to jest z tej samej firmy, co ja ostatnio zamawiałam. Ta sama, no one są dobre, u nas w stanie się sprawdzają.
Tak.
I olej do kopyt z firmy, z tej samej firmy co odżywka. Taki, tak, oczywiście wszędzie będą linki.
Podlinkuję pewnie na dole. Znaczy ona podlinkuje.
No i wiadomo, że do oleju do kopyt trzeba też pędzelek, pędzelek też musi być. Wszystko jest. Więc wszystkie zakupy na dole będą miały linki, gdyby ktoś chciał sobie zobaczyć gdzie, co i jak. Także spokojnie możecie sobie zobaczyć. No i tyle jest w naszej pace. Jeszcze chciałam powiedzieć jedną rzecz, bo wszyscy praktycznie pod każdym filmem się mnie pytają, ile mam lat. Więc mogę wam powiedzieć, że mam 19, w listopadzie 20. A wyglądam na 16, dzięki, dzięki, tak? Wszyscy mi tak mówią, bardzo się cieszę. Na starość będę się jeszcze bardziej cieszyła. A Natalia ma?
17 w czerwcu.
Tak, więc jest trochę młodsza, ale tak samo głupia.
Tak. A wyglądam jak tak. <laughs>
<laughs>
No.
Także to chyba wszystko z tego naszego rozpakowywania.
Tak.
Tak, bo wyszła nowa kolekcja Eskadrona, więc oczywiście widząc nową kolekcję Eskadrona było, który zamawiamy? No to trzeba było zamówić. Jesteśmy trochę spóźnione w zamawianiu tradycyjnie, nie byłyśmy pierwsze, aczkolwiek już jest, że do nas dotarł. I ewentualnie na stronie Włodka. Sztorm też ma swoją stronę, bo jej koń ma na imię Sztorm, chyba już to mówiłam.
Tak.
Nieważne. Tak czy inaczej na stronie jej konia też będą zdjęcia i na Natalia Osy z pseudofotografii, to jest jej strona, bo Natalia robi zdjęcia, więc większość pięknych zdjęć, które mam na Włodku, to są jej. Za co dziękuję, aczkolwiek będziecie mogli sobie pewnie tam zobaczyć jakieś zdjęcia z naszej sesji w tych czaprakach. Mam nadzieję, że będzie niedługo, bo się na sesję z reguły zbieramy dosyć długo. No ale w nowym czapraku będzie trzeba zaraz.
Teraz będą, na pewno.
<laughs> Teraz będą.
Teraz będą. Będzie dużo. Będzie dużo zdjęć, bo ja stęskniłam się bardzo ze zdjęciami, bo w zimę było ich mniej.
Tak, w zimę Natalia była w innej stajni, przeniosła się do stajni z halą. Nasza, w której teraz jesteśmy i nagrywamy, bo pewnie widzicie w ogóle, że nagrywamy na stajni, a nie w moim tradycyjnym pokoiku.
Więc Natalia była właśnie w stajni z Halą, a my teraz się przenosi i przyjeżdża w sobotę.
Tak.
Dzisiaj mamy czwartek, gdyby ktoś nie wiedział. Możecie mnie sprawdzić, ile montowałam film, pewnie długo tradycyjnie. Natalia już za 2 dni przyjeżdża tutaj ze swoim koniem, więc myślę, że zdjęć nie będzie końca. Oczywiście nasze konie się dosyć lubią, lubią w ogóle razem biegać po maneżu, jak je czasami puszczamy, czy na łące, także świrują jak głupie.
Tak.
Aczkolwiek myślę, że Włodek się ucieszy wreszcie, że zobaczy swojego kumpla. No i Sztorm też.
Na pewno.
Także teraz pewnie jak nie będzie miał czasu, to pewnie dlatego, że będziemy siedziały na stajni cały czas. To nic, że mam maturę tak mniej więcej za 6 dni. Zostało mi tylko 6 dni.
Ja mam w tym czasie wolne.
I wszystko umiem, nie? <laughs> Tak, na pewno zdam, więc możecie mi życzyć powodzenia, nie? Będzie mi miło.
Będziemy wszyscy trzymać kciuki.
Jasne, nie ściemniaj. <laughs> Tak czy inaczej, zaraz po maturze mam trochę dłuższe wakacje. Mam nadzieję, że zostanę w Polsce, bo chciałam też wyjechać, więc Natalia jest strasznie przykro z tego powodu. <laughs> No więc...
Przecież ona nie może wyjechać, wszyscy o tym dobrze wiemy, że zostanie. Nie zostawisz nas.
No nie wiem. No to postaram się nie. Tak czy inaczej, tak będą to dłuższe wakacje, więc pewnie będę siedzieć cały czas na stajni i mam nadzieję, że będę miała trochę więcej okazji do nagrywania filmików, a nie tak jak teraz raz w tygodniu. Zobaczymy. Także jak coś, to na pewno się dowiecie.
A dla cierpliwych, którzy dotrwali do tego momentu filmu, chciałabym zaproponować rabat na tabliczki. To będzie minus 10% na boksy i na pewno będzie link pod spodem też.
Tak, bo Natalia też bardzo zdolna kobieta, robi tabliczki na boksy.
Tak.
Dziś wam tu mogę wrzucić zdjęcie Włodka tabliczki, jest przepiękna i w ogóle moja ulubiona. Także jeżeli oferuję wam rabat, to jest mi bardzo miło.
Taki rabacik ode mnie, prezencik dla Was.
No, także mam nadzieję, że wszyscy dotrwali do końca. Bo jak nie, to nie będzie rabatu.
To co, żegnamy się.
Dobra, no to cześć!
Cześć!